Dzień dobry wieczór, z tej strony ponownie Starkey. I cóż, no, widzimy się znowu w Brotato. I tak, słowem wstępu dzisiaj kontynuujemy dobrą passę, którą ostatnio mam, do tego, by kolejnego bohatera odhaczyć. Pytanie, którym dzisiaj będziemy próbować zdobyć zwycięstwo. Wiecie co, może pójdźmy kapitanem? Prawda jest taka, że często sobie nim prywatnie pogrywam, to czemu by nie można spróbować tutaj. Tylko pod jaką brońkę bym ja chciał pójść? A weźmy oszczep. Czemu by nie? Pamiętam, że w ogóle pierwsze moje ever podejścia kapitanem też próbowałem oszczepa, więc takie trochę nostalgii, ale mogę wam powiedzieć, że z perspektywy czasu no, stwierdziłem w sumie, że kapitan z oszczepami jest dosyć dobrym wyborem, choć osobiście częściej gram nim pod machine guny na tej klasycznej planszy. Jakaś taka moja preferencja. I tak, założyłem, że w sumie nie wytłumaczyłem, jak działa kapitan, ale generalnie mówiąc delikatnie, jak możecie tutaj zobaczyć, expimy szybciej, im mniej mamy broni, ale potrzebujemy więcej expa na poziom. Wszystkie bonusy z level upów są podwójne, ale niestety wrogowie rosną w siłę z każdą falą, więc jeśli chcemy być w stanie przetrzymać ich ataki, potrzebujemy defensywy zdecydowanie mocniejszej niż zazwyczaj. Tak delikatnie mówiąc, no finalnie można powiedzieć, że o 40% większej defensywy i jeśli chcemy ich eliminować, to też o 40% potężniejsza ofensywa jest potrzebna. Ale, jak niejednokrotnie sam sobie udowadniałem na planszy klasycznej, nie jest to zbyt trudne. Ważne tylko, żeby szybko się rozkręcić, czyli inaczej mówiąc, potrzebujemy szybko zbierania i w sumie trzymać się jak najbliżej trzech broni max. W szczególności przez pierwszą połowę. Bo im mniej broni, tym skuteczniej expimy, jak już powtarzam. A trzy broni to jest takie, powiedzmy, idealne wyrównanie pomiędzy mamy wystarczająco broni, żeby ewentualnie z różnych stron móc się no, zabezpieczać przed wrogami, a expy zdobywamy nadal w dobrym tempie. I tak, w przypadku oszczepów jest to jeszcze dodatkowo lepsze, bo prawdę powiedziawszy, jak wiele broni się ulepsza po zdobywaniu wyższych tych, no, stopni, że tak to określę. Po prostu zwiększając damage i tyle, albo jakieś tam niewielkie inne efekty. Tak oszczepy mają właśnie specjalną cechę, o której najłatwiej można powiedzieć, że właśnie częściej krytują. Bo jak na pewno zauważyliście, tutaj co piąty pocisk ma 100 kryta, potem co czwarty, co trzeci i co drugi. Więc tak. W przypadku oszczepów, nawet jeśli bierzecie właśnie je tylko po to, żeby sobie No jak to się nazywa? Mieć je na wysokim poziomie, to częstsze kryty oznaczają, że częściej będziecie w stanie jednym rzutem wyeliminować kogoś, kto normalnie potrzebowałby dwóch. Więc tak. Jest to jedna z tych broni, której ulepszenia moim zdaniem są wyjątkowo dobre. Co za tym idzie, nie ma problemu z tym, żeby trzymać ją na małej ilości. Zresztą tak samo jest też z machine gunami, bo w ich przypadku skalowanie tam trochę podskakuje, ale co najważniejsze, podskakuje im w sumie chyba trochę szybkostrzelność. Przynajmniej tak mi się wydawało zawsze. Więc tak. A jeśli mi się wydawało i to nie jest prawda, to jakimś cudem mi się wydawało, że tak jest, więc no. Po prostu żyłem cały czas w błędzie. Ale mimo to i tak jest dobrze. I tak, jak właśnie mówię. Do fali 10 spróbujemy wytrzymać na maksymalnie 3. Po fali 10 będziemy musieli myśleć powoli o tym, żeby brać ich więcej. Przy czym im więcej znajdziemy bonusów do ekspienia typu blizny, fasolki, pawie, czy nawet chyba czarne pasy, tym więcej będziemy mogli myśleć o tym, by szybko iść do no maksa, czyli 6 broni. Przy czym prawdopodobnie na razie, jak mówię, będziemy się trzymać tej trójki. O, weźmy trochę szybkości, żeby mieć już to z głowy. I okej. Pięknie. Pięknie, to też się przyda, to czemu nie. Lecimy. I tak, jeszcze inna rzecz, która jest istotna. Jeśli będziemy mieć wyjątkowego farta do wysokich stopni pojawianych oszczepów, czyli typowo będziemy widzieć dużo trójek, to możliwe, że nawet szybko stwierdzę, że idziemy na kilka czwórek, zamiast siedzieć na przykład na czterech trójkach. Bo jednak co drugi atak, a co trzeci, no niby niewielka różnica, ale tak to jest odczuwalne. To masakra. Tak samo w sumie wszystkie zmniejszenia ataków o jeden wymaganych do aktywacji to jest wielkie, po prostu mega świetne, szybkie i tak dalej. Nie wiem, czemu plotę takie głupoty. W sumie może to być wina tego, że jest dosyć wczesna pora. I no nie miałem jakby żadnej rozgrzewki w graniu, żadnej rozgrzewki w gadaniu, nic takiego, po prostu świeżo wskoczyłem i tak, haczyk. Jakkolwiek klątwę można zgubić, musimy to brać, bo przeklęte przedmioty mają za duże premie, żeby ich nie brać. W szczególności jeśli gramy kapitanem, gdzie każda po prostu możliwa premia, no to może być to, co zadecyduje o życiu lub śmierci. Bo, no wiecie, szybsza eliminacja, szybsza regeneracja, lepsza obrona, tego typu sprawy. A jak mówiłem, kapitana jest to jeszcze ważniejsze niż w innych przypadkach, bo po prostu wrogowie i więcej biją, i są wytrzymalsi.
Co, żeby nie było, zdarza się na różnych postaciach, że tam wrogowie są mocniejsi pod jednym bądź drugim względem. Czasami nawet pod oboma. Ale to, co wyróżnia kapitana, to to, że to jest nieskończenie skalowalne. I że właśnie z każdą kolejną falą te procenty są coraz wyższe i wyższe i wyższe i wyższe. A to jest akurat chyba tylko unikalne dla niego, jeśli się nie mylę. Mhm. Dosłownie, tak teraz jak przeglądam sobie gdzieś tak, można powiedzieć w umyśle rzeczy, które kojarzę mniej lub bardziej, to dosłownie nie jestem w stanie przypomnieć sobie niczego. Nikogo. Co by mogło takie rzeczy powodować, poza właśnie kapitanem samym w sobie. Dobra. Niestety blizna nie została przeklęta. Ale nie jest to problem, bo i tak ją wezmę. Czemu w sumie wziąłem. Jedno, co na pewno musi być przeklęte, jednak zanim to weźmiemy, to są te pociski przeszywające. Bo okej, dodatkowe przeszycie świetne, ale no powiedzmy sobie szczerze, ich minusy są dosyć spore. Więc no wolę mieć przeklęte pociski przeszywające, żeby dostać dodatkową klątwę, ale zminimalizować te inne minusy. A jak... No, jest to oczywiste dla tych, którzy wiedzą, jak działa haczyk, albo przeczytali, jak działa haczyk, to mając jeden haczyk, jest szansa, że w końcu nam to zaskoczy i dostaniemy klątwę finalnie na nich. W sumie fajnie by było też trafić na więcej haków, żeby potem dostać z tego przeklęte haki i mieć jeszcze większe szanse na przeklinanie różnych przedmiotów. Prawie wziąłem szansę na krytyka, czyli najbardziej bezużyteczną rzecz, jaką byśmy mogli wziąć. I tutaj prędkość ataku. Ostre pociski nadal nie. Taśma tak. Tutaj nic. Ranną głowę możemy wziąć. Oszczep trójka definitywnie. Definitywnie to możemy przełączyć. Tutaj robimy tak i lecimy dalej. Coś mi mówisz, że w następnej rundzie mamy już oszczep czwórkę. Jak mówiłem, jeśli będą szybko się pojawiać te trójki, to czemu by nie zrobimy czwórkę, żeby mieć jeden ten taki główny i kilka asystujących. I będzie fajnie, dobrze, będziemy sobie radzić, bo oszczepy czwórki to już są potężne brońki, które są w stanie eliminować większość oponentów. Przynajmniej z mojego doświadczenia, chociaż nadal jesteśmy kapitanem, więc moje doświadczenie może tutaj niewiele jakby mówić, bo mimo tego, że dużo gram kapitanem, to też się powtarzam, ostatnio bardziej próbuję nim pod te pistolety maszynowe, ewentualnie pod kijki i coś jeszcze takiego próbowałem wyjątkowego, ale już nie pamiętam, co to było. Tak czy inaczej oszczepy już porzuciłem, tak przynajmniej u niego. Chociaż generalnie mogę powiedzieć, że oszczepów ostatnio dużo mniej używam niż no, na początku, jak one wyszły. Na początku to było dla mnie takie wielkie wow, świetne, super. Teraz no kłamstwem by było powiedzieć, że ich nie lubię. I że nie są nadal wow, świetne, super.
No i gro, ty wiesz, jak mnie zachęcić. No. Właśnie o takich pięknych rzeczach mówię. Każdy pocisk będzie nam krytował. <laughs> Dobra, teraz tylko nie przegrać w głupi sposób i już jesteśmy ustawieni. Nie, to podejście zostało pobłogosławione przez RNGusa. Naprawdę, teraz tylko zdobyć przyzwoitą defensywę. Nie sądzę, żebyśmy już byli w stanie łatwo przegrać. No, oczywiście nadal trzeba brać poprawkę na to, że nie znam tutaj większości elit i tym podobne, no ale czerwony oszczep, czyli najpotężniejszy oszczep przeklęty. A jak widzieliście, klątwy dla oszczepów są świetne, bo redukują o jeden przerwy między krytami. Oznacza właśnie, jak już też było widać, krytowanie na każdym pocisku. Potem kolejny czerwony, zwykły na razie. Ale kto wie, może haczyk znowu nam pójdzie na... jak to się nazywa? No, na ugodę, na łatwiznę. Będzie nam sprzyjał i dostaniemy kolejną klątwę? A jeśli tak się stanie, no to wiecie, no. Okej. Nie poszedł. Ale mamy coś innego świetnego. I teraz zrobimy tak, tak i tak. I wydaje mi się, że teraz właśnie idealnie fala 11 to już będzie czwarty oszczep. Mamy dwa czerwone, jeden fioletowy, jeden szary. No, chyba nie muszę wam mówić, że moim zdaniem jest to mega potężne combo. I powiedziałbym, że nawet powyżej normy. Tak. Rzadko kiedy widuje się takie bronie w tym etapie. W sensie nie, żebym takich nie miał podejść. Oczywiście zdarzają się, ale nadal. Dwie bronie maksymalnej jakości. Jedna jeszcze w wersji Cursed. No to już jest sporo osiągnięcie, jak na mój gust. I oczywiście wiadomo, że nie mamy sześciu broni, a zazwyczaj to jest tak, że jednak lepiej mieć te sześć broni jak najszybciej. Ale mówię, szczepy są pod tym względem wyjątkowe, że no u nich jest to trochę inaczej. Czasami właśnie wysokopoziomowy oszczep jest cenniejszy niż kilka niskopoziomowych. Dobra, wąż... W sumie czemu nie, jak już coś się trafi, to się trafi. I to ja rozumiem.
Okej, to też się przyda, to też, to warto mieć po prostu i jedno przelosowanko, bo czemu by nie. I lecimy, fala 12. W sumie do której mamy do 15, okej. Czyli przez 15 musimy się nieźle przygotować, bo będzie kolejna horda, co ciekawe, nie elita. Nie wiem, czy to dobrze dla nas, czy nie. Chociaż kogo ja oszukuję, mamy potężne oszczepy, które mogą przebijać ile razy w sumie, bo tak nie sprawdzałem. 4, 6, 7 i 8. <laughs> Okej, 8 przebić, wow. To jednak hordy chyba są dla nas bezpieczniejsze. Jesteśmy w stanie tymi oszczepami szybko eliminować dużą część populacji oponentów. Zresztą tutaj widać, jak sobie radzę. Oczywiście też ważne, żebym podnosił te wszystkie materiały, a nie tylko ubijał wrogów i niech materiały leżą. Chociaż nie jest to najłatwiejsze. Zawsze jest ryzyko, że podchodząc tam możemy dostać za dużo obrażenia i potem zginąć. Ale to, nawet jeśli tak się stanie, to nie... Dobra, <laughs> nie czułbym się źle z tym, czułbym się tragicznie. Tak szczerze mówiąc, tutaj dostałem takie dobre podejście, że nie chcę go stracić. Jeśli mam być totalnie szczery, a weźmy to. Trochę prędkości tylko stracimy, ale też warte tego. Szansa na unik. Może poszukajmy czegoś lepszego. Tutaj są dwa dobre. Weźmy dobre czerwone. Jeszcze więcej obrażeń. Czemu nie, zaryzykujemy. Świetnie, świetnie. To można wziąć, to na później. Jedno przelosowańsko, czemu nie. I nic ciekawego. Dobra. Trochę niepokojące jest jednak to, tak jeszcze tylko dodam od siebie, że no teraz nie chce się pojawić piąty oszczep. Naprawdę jakikolwiek by nie był, ja już go przyjmę. Ja potrzebuję piątego. Wydaje mi się, że to też już będzie dobry pomysł, bo no staty mamy jakie mamy. Expienie nawet jeśli nam spadnie jeszcze wolniej, to raczej nie jest już to największa tragedia. Rzeczywiście nadal fajnie byłoby szybko expić. Ale jak będzie, tak będzie, jak się powtarzam trochę. W sumie tak, jeśli byśmy zdobyli więcej oszczepów, to na pewno to byłoby git. Poza tym musimy podinwestować w sumie i w regenerację i wysysanie życia. Obie mamy trochę rozwinięte. Przez podinwestować nie mam na myśli oczywiście jakieś nie wiadomo jakich wartości, ale byśmy tak mieli z 20% wyssania. Powiedzmy, że 30 regenerki, to ja już bym się nie przejmował szczególnie. Nawet jakbyśmy mieli mniej tego wszystkiego, to i tak byłoby dobrze. Okej, weźmy to dla jednego obrażenia. Może być głupie, ale tak. Bierzemy zboże, przelosowanisko jedno. Piękne. To też piękne. I lecimy dalej. 5 oszczepów, już jest dobrze. Co prawda dwa szare, ale jak mówię, mamy dwa czerwone, więc <laughs> reszta tutaj to jest tylko po to, żeby mieć tego więcej i być pewniejszym, że wyeliminujemy nawet te takie mniejsze przeciwniki, słabsze. Pomimo tych silnych wokół nich.
No i nawet dobrze to wychodzi. Ja naprawdę nie rozumiem tego, jakim cudem mam taką dobrą passę na nagraniach ostatnio z tym Brotato. Bo powiem wam szczerze, prywatnie, no aż tak dobrze mi nie idzie ostatnio. W sensie, jak już kogoś udało się na odcinku jakby wykonać, zaliczyć, jak zwał, tak zwał, to później oczywiście jak sobie prywatnie siądę, to tam kilka podejść i też się uda. No ale właśnie kilka podejść. Natomiast jeśli kogoś nie udało się przejść na odcinku, to nie ma szans, żebym go przeszedł prywatnie ostatnio. A tymczasem odcinki mega łatwo, mega szybko, bezproblemowo, ale pięknie się nam to ulepszyło. A, to też w sumie można wziąć. Oszczep. Let's go. Okej. I czy coś tutaj jeszcze jest takiego fajnego? Poza tym, co tam było? Nie. Nie? I... Nie, potrzebujemy tego. Ale kameleona w sumie możemy wziąć, jeśli się tam stanie przeklęty. I dobra, 15. Horda. Inaczej mówiąc. I zobaczymy, jak ta horda sobie poradzi przeciwko nam. Czy ktokolwiek w ogóle się zbliży na tyle, żeby nas dziabnąć? Czy może ja sam będę na tyle głupi, żeby w kogoś wejść i otrzymać obrażenia? Na pewno głupi już jestem tym, że chodzę po krawędzi. Uj, nie, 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 nie. <laughs> Bardziej przy rogu jeszcze. Przy samej krawędzi jako tako okej, ale nie powinien dać zapędzać wrogi. Ale całe szczęście jesteśmy dobrze dosyć przygotowani. Nawet na takie sytuacje, bo mamy i ogroda, i jedną wieżyczkę tutaj, na wszelki wielki. I szczęście mam nawet nie najgorsze, przez co owoców też trochę się pojawia wszędzie. No i powiedziałbym, że jest git. Przetrzymaliśmy hordę bardzo ładnie. Teraz pozostała jedna elita. A potem, jak w sumie już tą elitę przetrzymamy, to co dalej? Chyba już w sumie nic. Poza bossami finalnymi. Więc trzeba się... Nie! Jest prawie mi stracił mojego przeklętego oszczepa. To? Jest tego warte, ale nie wiem, czy... A dobra, weźmy to, póki jeszcze jest fala taka zwykła, bez żadnych dodatkowych dziadów. W sumie to dodatkowe szybsze ekspienie na te następne kilka fal. Nie wiem, czy duże rezultaty przyniesie, ale tak naprawdę negatywy z tego wszystkiego są tylko na tej fali, więc jeśli teraz to wezmę szybko, to nie trzeba będzie potem płakać, że mamy utrudnienia, zawsze kilka procent może zaowocować w jednym poziomie, czy tam dwóch.
Ale nawet ilu by nie zaowocowało, nawet jeśli w sumie żadnego to nie da, to jak dla mnie i tak git przedmiocik. I jeśli się nie mylę, dostawało się go za przejście tego. No jak się nazywała ta postać? Nie wiem, czy to nie był Bobas albo dziecko. Generalnie to jest ta, która zaczyna z jednym slotem na broń, a może mieć ich chyba do 32 aż, więc wow, przerażająca ilość. No ale żeby dostawać więcej slotów na broń, to trzeba levelować. Tak. Jeśli ktoś jeszcze tego nie przeszedł, są tam w sumie dwa sposoby w moim odczuciu, którymi można to przejść tą postać. A konkretnie mówiąc, albo przy użyciu tego, jak to się nazywało, kijów, czyli inaczej mówiąc, takich jakby kosturów bojowych. W angielsku chyba to było staff albo quarterstaff, czy jakoś tak, nieważne. Tych, które ogólnie skalują się z poziomem postaci i trochę przyspieszają ekspienie. Albo patyków, tych takich zwykłych sticków. Bo tak, te od ekspienia po prostu szybciej pozwolą wam mieć więcej broni. No i generalnie nawet są nie najgorsze, jako że dzieciak tam w miarę szybko expi, jeśli się nie mylę. Natomiast jeśli chodzi o sticky, to tam możecie po prostu wszystkie potem przedmioty inne brać w defensywę. Nie przejmować się niczym szczególnie, a bonusy za to, że właśnie macie mnóstwo sticków naraz, wykierują wam damage'a. Tak. Dlatego też to jest najlepsza rzecz na przejście tym pierwszym i chyba jedynym w podstawowej wersji Brotato, podstawowej, ale takiej podstawowej, podstawowej, że no nie o tej aktualizacji, w której no dodano DLC-ka. Czyli generalnie mówiąc, chodzi mi o tego, który ma 12 broni, ale chyba za każdą broń, którą tam ma, to obrażenia mu się zmniejszają. No i generalnie mówiąc, na nim też najlepszym właśnie rozwiązaniem było 12 patyków, przez to, że bonusy były na tyle wysokie, że te minusy do obrażeń go tam mało interesowały. Bo patyki kontrowały to wszystko na tyle dobrze, że tak. Uf, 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 uf. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze bym powiedział. <laughs> Ta panika trochę wskoczyła. Nie będę tego ukrywał. Już widzę, że Meduza jest delikatnie mówiąc irytująca tym elitem. Nie jest najgorsza. To powiem wam szczerze, chyba naprawdę nie jest najgorsza, ale jest irytująca. Nie, nie, nie. Nie.
Nie. Nie, to nie, to są żarty. To są żarty. Takiego drugiego dobrego podejścia już nie dostanę nigdy. Straciłem szansę jedną na milion. Na to, żeby to wygrać. Powiem szczerze, gdyby to był jakiś bardziej przeciętny przebieg. Coś to może bym teraz powiedział, spotkamy się na fali, powiedzmy, 10, 8 czy coś, byśmy kontynuowali odcinek, ale... Ale ta przegrana mi tak teraz na duchu rozwaliła. Powiem wam, że niestety na tym kończymy. Tak, zazwyczaj takie porażki bym, powiedzmy, no może nawet i skasował. Ale to muszę zostawić, muszę wam pokazać, jaki miałem piękny przebieg, jak dobrze mi szło i jak jakiś jeden głupi ruch z mojej strony zrujnował wszystko. No to cóż, dzięki wam za uwagę i następnego. Bo tak, to mogę wam obiecać, na pewno niedługo znowu się spotkam w Brotato, bo no, nie chodzi tylko o to, że mam dobrą passę w ostatnich odcinkach. Po prostu jakoś tak na nowo mam wielką chętkę i wenę, żeby w to grać, więc wykorzystuję to wszystko. Bo wiecie, u mnie to jest tak zazwyczaj, że gry pojawiają się takie, na które mam wenę, w momentach, w których mam tą wenę. No i tak długo jak ktokolwiek na nie patrzy, bo jeśli jakaś gra totalnie nie zbiera żadnych nawet pojedynczych wyświetleń, to czasami też jestem skłonny ją porzucić na rzecz czegoś innego. Ale dobra, wystarczy tego. Tak czy inaczej, w następnym epizodzie mam nadzieję, że wygramy i że pomścimy to podejście. Ale nie, od razu mówię, to nie będzie znowu kapitanem. Wybiorę jakąś inną postać. No, to trzymajcie się i hej, hej.